Cześć, witajcie, z tej strony Legion, Marvel Strike Force. To jest uaktualnienie z Dark Dimension sześć mojego. Jak widzimy, czterdzieści sześć ataków na razie oddałem. Nodek jest już pierwszy przy końcu samym. To jest już takie, powiedzmy, przełomowe <laughs> miejsce, bo zaraz coś zobaczymy. czterdzieści sześć ataków na Shield Trooperze widzimy. No tak szacowałem gdzieś koło czterdziestu kilku ataków na samym początku, że mi to zajmie, jak widziałem, ile tutaj damage wchodziło za, jeden, za jedno wejście. Nie było to czterdzieści sześć dni, bo też odświeżałem tam za te health packi. Mój skład, jak się nazbierało dwieście pięćdziesiąt, to od razu pięć postaci wskrzeszałem i jechałem danego dnia dwa ataki, więc coś takiego, czterdzieści kilka dni. No i zobaczmy sobie jeszcze, co tutaj się pozmieniało. Może nie na tych pierwszych, ale tutaj sobie zobaczmy od Non-Legendary Global, jakie tutaj mamy składy najlepsze. No to widzimy dalej, jest Apocalypse, Iron Fist, jest ten Kapitan Ameryka, którego odrzuciłem ostatnio, jest ten Kapitan Ameryka, którego też raczej odrzucam, ale zobaczymy, może się ja jednak na niego zdecyduję. I tu mamy Rebirth, Nemesis, Weaver, Weaver, Ant-Man. <laughs> Jako czwarty jest Ant-Man, co tutaj jest dobre. A dlaczego on tu jest? No to teraz współpracuje z Black Widow, chociaż on jest, ma te same uniki co Kang, więc raczej bym go nie polecał w tym momencie. No i dalej tu mamy Sama też, który też wychodził fajnie, bo ma te y, katalisty z armorem, co widzieliśmy ostatnio. No i oprócz tego, no to wszędzie się pojawia nasza Kapitan Carter, więc Kapitan Carter jako wiadomo do Kapitana Ameryki, a Kapitan Ameryka jeszcze z Black Widow działa. Tu jest jeszcze drogi Quicksilver wszędzie. Idziemy dalej. I tutaj też podobne składy. Vision tu jest. I o, jest postać, którą ostatnio myślałem, więc Lady Deathstrike jest na czwórce, więc bardzo tutaj dobrze. No i bardzo możliwe, że w tą Lady Deathstrike pojadę, bo mam już tego. Tego już powiedzmy, że też mam. No i jeszcze Lady Deathstrike. No i może jeszcze jednak ten Kapitan Ameryka. Widzimy ten Kapitan Ameryka, tutaj gość ma tylko dwieście osiemdziesiąt sześć kilo powera. Tutaj gość ma Iron Fista mniejszego ode mnie. I to z, z taką Lady Deathstrike sobie zrobię, powiedzmy. I tą Lady Deathstrike będę miał większą od niego też. To sobie tak patrząc na tego gościa, jaki damage z tego wyciągnę wtedy. Także w te cztery postacie bardzo możliwe, że pojadę. No oprócz Kapitan Carter, bo raczej chyba nie będę w nią chciał jechać, chociaż zobaczymy. No tu raczej będzie chwilowo Trooper. Dobra, jedziemy dalej szybko, bo nie ma czasu.
Więc tu mamy Duma też, tu mamy znowu Sharon Carter też tania jest, więc to jest też dobra opcja póki co. I też pod Uniki szczególnie, bo tylko Octopus, który jest drogi, ma te same uniki z takich lepszych postaci co Sharon Carter, więc to też warto opcję taką rozważyć tam pewnie. No i mamy Photon tutaj ciągle, ale duża Photon, więc takiej Photon nie będziemy mieć przez długi czas. Także na pewno nie. Tutaj mamy tego Beta Ray Billa, ale mamy też Stitchera. <laughs> Ja już Stitchera raczej odpuszczam. Z tego względu, co widzieliśmy wcześniej. No i co tutaj jeszcze? Hmm. Następny Kosmik. No Skrull jest. Trzeba to miejsce dla Skrulla robić. No Sylwii jest, której no nie polecam, bo się zakopiemy z tą Sylwii. Hmm. Skrull, Skrull. <laughs> Wszędzie Skrull. No jest ten Strange jeszcze. Kosmo. <laughs> A Kosmo no to wiadomo. Te same uniki, co lepsze postacie i nie ma szans, żeby się przez to przebić. I tu też Stitcher mamy. <laughs> Więc już jest Stitcher w tych składach, kurczę, pod Dark Dimension. No niesamowite, że się przecisnął przez to wszystko. No i mamy City w końcu, więc dwadzieścia dziewięć, Kingpin, Shang-Chi, czyli wszyscy New Warriorsy. Hmm. No i jest nasz Spider-Man Big Time. Widzimy mniejszy niż to pozostałe, bo zapewne też nie mają, ale to będzie przyszłościowa postać, która jak zbierze coraz więcej gwiazdek, to tu będzie wyciągać pewnie jeszcze lepsze rzeczy. No i ten mister Negative jest, więc tutaj o, wpadła tu Miss Marvel nam, no ale ona jest mutantką, no to też nie chcemy jej robić póki co. Więc tier piętnaście i tyle. <laughs> Bo wolimy czekać na dużego Apokalips, niż się znowu w taką postać gdzieś tutaj pakować, tak samo jak Firestar. No dobra. Pierwszy City, drugi City. Co my tu mamy? No to samo. Widzimy, jest ten Big Time też. No New Warriorsów nie chcemy mimo wszystko robić, bo, bo za drodzy są. Kingpin tak, mister Negative po tym, po tej ostatniej analizie no nie do końca. Więc no, <laughs> tu będzie bieda z nim. No i kolejny City.
Shang-Chi, no dwadzieścia dziesięć dziewięć to jest podstawa, więc o, mój Ghost Spider się tu znalazł. Więc taki skład będę pewnie miał, tych trzech. No a resztę, no to nie wiem, może mister Negativa jednak się zmuszę, ale to będzie podstawka na pewno. I zobaczymy, co dalej. <laughs> Big Time tu wejdzie na pewno jako czwarty. No jako piąty, no to <laughs> czas pokaże, bo w sumie nie chcę tak się przygotowywać już od razu, bo się sytuacja zmienia oczywiście. I Horsemany mamy, non-legendary, non-horseman, więc nie Horsemany, tylko pozostałe po Horsemanach. No i widzimy, jest Shuri, Nowa, Omega Red, czyli ta trójka, którą wymieniałem. Black Cat tu wejdzie, no i ta czas Jubilee oczywiście te same uniki, więc Jubilee nie chcemy robić, to tutaj Black Cat będzie na pewno. I Nicka Fury'ego no nie bardzo chcemy, bo jest za drogi, Octopus też za drogi, tu też Magneto za drogi, no czekamy na jakąś nową legendę na pewno, bo w tym momencie no to jest bieda. Adam Warlock jest tutaj, ale Adama Warlocka nie chcemy, ponieważ no wolimy zrobić na jego unikach na przykład Dooma, czy Dormammu, czy na przykład tam Hele, no <laughs> jest wiele postaci, które przed Adamem Warlockiem pod te miazmy uniki. Idziemy dalej. Shuri. A to samo, także tutaj nie ma żadnych. Star-Lord, ktoś tutaj Star-Lorda pojechał. No, <laughs> brawo za... <laughs> Znaczy podejrzewam, że ten gość ma już wszystkie postacie na Tier osiemnaście albo coś takiego, więc <laughs> mu to wszystko jedno. Więc puszczał sobie takie składy, tam raz się trafiło pewnie, że wyszedł mu taki damage z Star-Lordem, bo pokazał, że się da. <laughs> No dobra, ale mniejsza z tym. Tutaj mamy Horsemany z Apocalypse i znowu, więc tutaj też się nic za bardzo nie zmieniło. No i dobra, zaraz przejdziemy do wisienki na torcie tego odcinka. Dobra, przeanalizowaliśmy sobie to Dark Dimension, a teraz wchodzimy tutaj i w końcu udało mi się zebrać tyle uników, więc puszczamy Apocalypse na Dark Dimension sześć za Troopera. <laughs> Zobaczmy, jak mu pójdzie.
Dobrze, truperku. Idź sobie. Hmm. Jakoś by tutaj fajnie to zabezpieczyć od strony kontr tutaj z tych dwóch. Tu mam jednego tylko villaina, no niestety z Apocalypse pasowałoby mieć czterech villainów, ale no takie mamy możliwości w tym momencie, więc <laughs> co się udało, to się udało. No i zobaczmy, czy Apocalypse będzie tutaj przełomem, <laughs> czy będzie lepszy od Troopera. <laughs> No tyle zostało, jak widzimy, no tutaj nie ma wyjścia, trzeba w Tanta ładować. No a tutaj ja bym pewnie zaczął jeszcze raz ten meczyk, bo no i Apocalypse niestety biednie zaczął. <laughs> Nie, to to jest raczej do restartu wszystko. No chyba że się jakoś uda to przejść, ale coś mi to <laughs> za późno tutaj wszedł ten Vulnerable. Więc to mnie trochę pogrzebało tu w tym momencie. No spróbujemy tutaj wjechać. Ale też no nie wygląda to za dobrze. O, i teraz będzie wyglądało to <laughs> dobrze dopiero. No dobra, jeśli cztery postacie przeżyją, to biorę ten wynik w ciemno. <laughs> Jeszcze sobie kolejnego notka rozpoczniemy. A, chyba zły skill. Mogłem specjalem tutaj Icarisa. A, musimy się tej Titanii pozbyć, bo ona jest tutaj najgorsza w tym momencie. O! I Ultimate Kanga przychodzi, sprzątamy. No, Apokalips skończy ją. <laughs> Skończy ją? Skończył, dobra. Skończył ją, więc już jest dobrze. Teraz została ostatnia. No, z Trooperem bym tego na pewno nie wygrał, bo już sprawdzałem wcześniej. <laughs> No. A z Apocalypse widzimy, jaka jest różnica, że udało się wszystkich zniszczyć tutaj i Nodek poszedł do Lamusa. <laughs> Także jak widzimy, dało się, dało się. <laughs> Pierwszy Nodek ubity.
Na Dark Dimension sześć. No to co, zaczniemy sobie jeszcze przy okazji, jak tu już jesteśmy, no to drugiego. Padł nam, co, po, co prawda, tutaj jeden gość, ale mamy Troopera, który wejdzie. Nie wiem, czy leczyć, ile mam, nic nie mam. Za pięćdziesiąt nie będę power core'ów leczył, to jest strata, no ale pojedziemy sobie takimi. I co my tu mamy? Nawet nie sprawdzałem, co my tu mamy. Będę kminił teraz drugiego noda w sumie, bo te różne fale, które będą po sobie wchodziły tutaj, no to też trzeba będzie pokminić, kogo w jakiej kolejności sprzątać. No, Red Hulk tutaj jest chyba najgorszy, ale już śpi. <laughs> No i Kate Bishop na razie, bo nas będzie blindami tutaj niszczyć. U. No, zaczęło się nieciekawie, już postacie miały mniej życia po prostu, no i niestety. <laughs> To jest już na straty wszystko spisane, jak widzimy. Także pierwszy run <laughs> taki na pałkę. Dziękujemy, do widzenia. Szybko się to skończyło, <laughs> ale jutro za Troopera wstawię kogoś innego i troszkę mocniejszy ten skład będzie tutaj w tym momencie. No i cóż, zobaczymy sobie, jaki damage wszedł, ale pewnie strasznie mały. Jak tutaj widzimy, tutaj. <laughs> Co tutaj weszło? Milion pięćset. <laughs> Dobre i tyle, jak na postacie, które nie miały życia prawie, że. No ale mamy, widzimy tutaj takie postacie. No, trzeba będzie na pewno Red Hulka wysprzątać, bo on będzie najgorszy. No i co z tym zombie, więc trzeba będzie zombiego też sprzątnąć, zanim Hela się pojawi. I to będzie dobre, bo jak Hela się pojawi, to się gra, jeśli zabijemy wcześniej zombiego, to się gra zresetuje i zombie nie będzie mógł, mógł zostać przez nią wskrzeszony. A jeśli byśmy mieli tak, że zostanie nam ten zombie i wejdzie Hela, to będziemy mieć wtedy o wiele większe problemy z tym. To jest tutaj najgorsze. A oprócz tego, no to mamy te Elsy, Morbiusy. To oni będą razem działać tutaj z doktorem Voodoo, z Ghost Riderem. Elsa, Morbius, Elsa. No i w końcu wejdzie Apocalypse też. <laughs> No, będzie tutaj ostro na tym nodzie, także nie będzie za pięknie. <laughs> Póki co. No i cóż, to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Hej, hej. Pozdrawiam.
My salvation.
For my salvation. My salvation. For my salvation.